Są takie miejsca, do których człowiek zagląda częściej niż do lodówki, częściej niż do szafy z ubraniami, częściej niż przegląda się w lustrze. I pewnie też, może niestety, częściej niż do kościoła albo częściej niż zagląda do Pisma Świętego. Takim miejscem, taką rzeczą, do której zaglądamy tak często, jest nasz portfel. Albo jeśli ktoś jest bardziej nowoczesny, aplikacja bankowa. I to trzeba jasno i mocno powiedzieć, w tym wcale nie ma nic złego, bo Jezus dzisiaj w Ewangelii mówi właśnie o tym. Mówi o pieniądzach, o tym, w jaki sposób mamy je traktować, w jaki sposób mamy ich używać. Mówi o mamonie i kończy bardzo mocno. Nie możecie służyć Bogu i mamonie. A gdybym tak powiedział, jeśli naprawdę nie masz czasu się modlić, zajrzyj do portfela, tam znajdziesz Pana Boga, czy to miałoby sens? Witam Was w pięćdziesiątym szóstym odcinku podcastu Przekazania, w którym usłyszysz zwykłe, normalne kazanie bez frazesów, bez zbędnych słów, a mam nadzieję, że czasem z odrobiną dobrego humoru. Ja nazywam się Adam Kwaśniewski i jestem księdzem, a teraz posłuchajmy Ewangelii na dzisiejszą niedzielę. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Pewien bogaty człowiek miał rządcę, którego oskarżono przed nim, że trwoni jego majątek. Przywołał go do siebie i rzekł mu: Cóż to słyszę o tobie? Zdaj sprawę z twego zarządu, bo już nie będziesz mógł być rządcą. Na to rządca rzekł do siebie: Co ja pocznę, skoro mój pan pozbawia mnie zarządu? Kopać nie mogę, żebrać się wstydzę. Wiem, co uczynię, żeby mnie ludzie przyjęli do swoich domów, gdy będę usunięty z zarządu. Przywołał więc do siebie każdego z dłużników swego pana i zapytał pierwszego: Ile jesteś winien mojemu panu? Ten odpowiedział: Sto beczek oliwy. On mu rzekł: Weź swoje zobowiązanie, siadaj prędko i napisz pięćdziesiąt. Następnie pytał drugiego: A ty ile jesteś winien? Ten odrzekł: Sto korcy pszenicy. Mówi mu: Weź swoje zobowiązanie i napisz osiemdziesiąt. Pan pochwalił nieuczciwego rządcę, że roztropnie postąpił, bo synowie tego świata roztropniejsi są w stosunkach z ludźmi podobnymi sobie niż synowie światła.
Ja także wam powiadam, zyskujcie sobie przyjaciół niegodziwą mamoną, aby gdy wszystko się skończy, przyjęto was do wiecznych przybytków. Kto w drobnej rzeczy jest wierny, ten i w wielkiej będzie wierny, a kto w drobnej rzeczy jest nieuczciwy, ten i w wielkiej nieuczciwy będzie. Jeśli więc w zarządzie niegodziwą mamoną nie okazaliście się wierni, prawdziwe dobro kto wam powierzy? Jeśli w zarządzie cudzym dobrem nie okazaliście się wierni, kto wam da wasze? Żaden sługa nie może dwom panom służyć, gdyż albo jednego będzie nienawidził, a drugiego miłował, albo z tamtym będzie trzymał, a tym wzgardzi. Nie możecie służyć Bogu i mamonie. Jest taka słynna książka Jamesa Cleara Atomowe nawyki. Autor pisze w niej o tym, w jaki sposób możemy w łatwy, prosty sposób kształtować swoje nawyki, swoje codzienne rutyny. I pisze tam o tym, że jeśli coś ma się stać naszym nawykiem, to trzeba to uczynić oczywistym i prostym. Jeśli ktoś zapomina o braniu leków, no to jeśli zostawi sobie gdzieś saszetkę z lekami na rogu umywalki, jest duża szansa, że nie zapomni o tym rano. Jeżeli chce pić więcej wody i porozstawia po mieszkaniu szklanki napełnione wodą, to prędzej czy później sobie przypomni o tym, żeby sięgnąć po tą szklankę z wodą. Jeśli ona będzie ukryta w lodówce, a wszystkie szafki zamknięte, a w nich szklanki, no to jest duża szansa, że po pewnym czasie po prostu będziemy o tym zapominać. A jeśli chcesz się więcej modlić, spraw, żeby Pan Bóg był tam, gdzie i tak zaglądasz. A gdzie wszyscy zaglądamy? No właśnie, do portfela. Pomyślcie, ile razy w tygodniu wyciągamy kartę, gotówkę, płacimy blikiem codziennie, nawet kilka razy dziennie. A gdyby tak każda płatność była naszą małą modlitwą, otwierasz portfel i mówisz w sercu: Panie, Ty jesteś większy niż to wszystko, co masz. Albo wchodzisz w aplikację bankową z westchnieniem: Panie, pomóż mi dobrze tym zarządzać, co mam. Wtedy twój portfel staje się kaplicą, małą świątynią w kieszeni, a modlitwa staje się tak naturalna jak oddychanie. Być może to jest pewien rodzaj herezji, o której w tej chwili powiem, oczywiście w cudzysłowie. Pewnie wielu z was może się poczuć niepewnie, jak to będę mówił, ale ja jestem zdania, że w kościele powinniśmy brać pieniądze za większą ilość rzeczy, które robimy. To może brzmi strasznie, ale posłuchajcie pewnej historii. Kiedy przygotowywałem się do zostania księdzem, Jest taki zwyczaj, że każdy ksiądz, który ma prymicję w swojej rodzinnej parafii, zostawia jakiś prezent po sobie tej parafii. Czasem jest to jakiś ornat, czasem ktoś kupi kielich, czasem zrobi coś innego. Moim pomysłem było to, żeby napisać taką książeczkę poświęconą księdzu Janowi Smutkowi, pierwszemu powojennemu proboszczowi mojej parafii, no i tą książeczkę na koniec mszy świętej rozdawać. W przygotowaniu tej książeczki pomagał mi znajomy ksiądz profesor i kiedy mu powiedziałem o swoim pomyśle, żeby na koniec mszy świętej każdemu taką książeczkę wręczyć w prezencie, powiedział mi: absolutnie nie. Pod żadnym pozorem nie wręczać. Możesz sprzedawać. Mówię, no jak to? Co to za prezent, który się sprzedaje? A on mówi mi wtedy tak. To może być nawet pięćdziesiąt groszy. To może być dobrowolna opłata. Możesz z tymi pieniędzmi zrobić różne rzeczy. Możesz je przekazać na hospicjum, na schronisko dla zwierząt, przekazać siostrom karmelitankom, komukolwiek. Możesz za nie kupić nowy ornat do kościoła, czy co tam chcesz. Ale pod żadnym pozorem nie dawaj za darmo. Bo ludzie już tacy są, że nie szanują tego, co ich nie kosztuje. Jeśli dasz komuś tą książeczkę do ręki za darmo, to kiedy wróci do domu, wrzuci ją do gazetownika i przypomni sobie o niej za pięćdziesiąt lat. Jeśli będzie musiał wykonać ten prosty gest, włożyć rękę do kieszeni, wyciągnąć portfel i wrzucić tyle, ile ma, dziesięć groszy, dwadzieścia, złotówkę, to się może wydawać naprawdę mało, ale musi wykonać ten prosty gest. To kiedy przyjdzie do domu, to przeczyta przynajmniej wstęp. I rzeczywiście coś w tym jest. Wydaje mi się, że to jest coś takiego, co nas wyróżnia, że jeżeli za coś musimy zapłacić, to traktujemy to jako coś ważnego, coś koniecznego. Myślę o takich grupach parafialnych, jak ministranci, jak przygotowanie do komunii, przygotowanie do bierzmowania. I żeby być dobrze zrozumianym, nie chodzi mi o to, żeby na tych grupach zarabiać, żeby z tych grup zrobić jakiś potężny, prężnie działający biznes, żeby rozpisać biznesplan, założyć jakąś szkołę. To może być symbolicznie, ale pomyślcie sami. Jak patrzę z perspektywy różnych grup, jakie kiedykolwiek prowadziłem, jaka jest frekwencja na takich spotkaniach, akurat u nas w parafii jest bardzo dobra i to trzeba <laughs> powiedzieć jasno, to w większości takie spotkanie parafialne, takie przyjście na spotkanie, na zbiórkę ministrantów, na spotkanie przygotowujące do pierwszej komunii świętej, na spotkanie przygotowujące do bierzmowania, to w katalogu różnego rodzaju spotkań, zajęć, które mamy w tygodniu, ono często ląduje na ostatnim miejscu.
Dlatego, że mogę przyjść zawsze, mogę przyjść kiedy chcę, nic mnie to nie kosztuje, niczego nie stracę. A jeżeli ktoś chodzi na basen i wydaje sto pięćdziesiąt złotych za godzinę pływania, to wierzcie mi, często bywa tak, że to dziecko pójdzie na basen nawet wtedy, kiedy ma czterdzieści stopni gorączki i zaawansowaną grypę, bo jest zapłacone. I żeby nie było, nie mówię tylko o innych, tylko myślę też o sobie. Wiele razy mówiłem, że chodzę na siłownię i bardzo świadomie, bardzo celowo wybrałem taką opcję, żeby ćwiczyć z trenerem. Jest to cztery razy droższe niż kupienie samego karnetu, ale wiem, znam siebie i doskonale rozumiem ten mechanizm, że jeżeli za coś zapłacę więcej, to mi się będzie chciało. I nawet wtedy, kiedy mi się strasznie nie chce, nawet wtedy, kiedy jest dramatyczny dzień, nawet wtedy, kiedy mi ręce opadają, to jednak pójdę na ten trening, bo zapłacone. Bo musiałem z czegoś zrezygnować, żeby kupić sobie właśnie takie wejście, takie zajęcia. Jeżeli mamy wykupiony bilet na drogi spektakl w teatrze czy w filharmonii, to prawdopodobnie na niego pójdziemy, bo jest zapłacony. A całe kombinowanie z tym, co by tutaj nie pozmieniać, bo coś mi nagle wypadło, żeby oddać ten bilet, odzyskać pieniądze, czasem nie ma najmniejszego sensu. Dlatego inne rzeczy przełożymy, a to, co zapłacone, wykorzystamy w pierwszej kolejności. Żeby nie było, jeszcze jeden przykład. Kiedyś zrobiłem taki eksperyment w duszpasterstwie akademickim. Eksperyment polegał właśnie na tym, żeby sobie zobrazować to, co jest dla nas naprawdę ważne. Przygotowywałem się do rekolekcji z grupą w duszpasterstwie i to były takie rekolekcje wyjazdowe, ale przed tymi rekolekcjami przez kilka tygodni na mszach świętych, na których przychodziła ta grupa, która później ze mną wyjechała, mówiłem kazania na mszy świętej dokładnie o tym, co później mówiłem na rekolekcjach. I odzew po tych kazaniach był żaden. To znaczy nikt nie przyszedł później, ani nie powiedział, że było fajnie, ani nie powiedział, że było niefajne, ani nie mówił, że coś go dotknęło głęboko w tych moich kazaniach, ani że coś go uraziło. Nic. Zero. A później pojechaliśmy na wyjazd y, poza Wrocław, wyjazd, który był płatny, bo musieliśmy zapłacić przejazd pociągiem, miejsce y, noclegu, musieliśmy tam na miejscu opłacić sobie jedzenie, no więc trzeba było wydać pieniądze, trzeba było w jakiś sposób za to zapłacić. I mówiłem tam dokładnie to samo, co już miałem przygotowane, dokładnie to samo, co ci ludzie już słyszeli.
I po tych rekolekcjach część z nich przychodziła i mówiła, na nowo odkryłem temat. Coś niewiarygodnego, ale mi ksiądz pomógł. Ale to było dla mnie ważne, ale to dla mnie było odkrywcze. Pierwszy raz o czymś takim słyszałem. To ostatnie najbardziej mnie bawiło. Swoją drogą nikt, nikt nie zauważył tego mojego małego podstępu. Ale to mi uświadamia jedną rzecz, że naprawdę cenimy sobie to, za co musimy w jakiś sposób zapłacić. Niekoniecznie finansami, niekoniecznie gotówką czy kartą jakąś płatniczą. Może musimy zapłacić za to naszym czasem, może musimy zapłacić naszym wysiłkiem, może musimy zapłacić tym, że jakoś przeorganizujemy sobie dzień, żeby, żeby przyjść na takie spotkanie, czy posłuchać kazania, czy formować się w jakiejś grupie, czy żeby właśnie zamiast pooglądać serial, czy w telewizji jakiś program, to poczytać Pismo Święte. Ale to, za co w jakiś sposób płacimy, traktujemy dużo, dużo, dużo bardziej jako ważne. Jeszcze raz, nie chodzi o biznes, nie chodzi o wielkie kwoty, ale przede wszystkim chodzi o wielkie serce. Jezus dzisiaj mówi w Ewangelii, kto w drobnej rzeczy jest wierny, ten i w wielkiej wierny będzie. I to jest bardzo konkretne. Pewien Paulin powiedział mi kiedyś tak, kiedy masz dziesięć złotych w kieszeni, to łatwo jest się podzielić i oddać pięć. To połowa, to bardzo dużo, ale ten wydatek wcale nie boli. Ale gdybyś miał dziesięć milionów, to dużo trudniej byłoby oddać te pięć milionów. Wtedy zaczyna boleć. Dlatego Bóg daje nam najpierw małe próby, żebyśmy się nauczyli. Jeśli nie umiesz podzielić się dziesięcioma złotymi, nie licz, że podzielisz się milionem czy dziesięcioma milionami. Ale też z perspektywy wieczności, z perspektywy życia wiecznego, z perspektywy tego, co najważniejsze, z perspektywy szczęścia naszego życia, to pieniądze są tematem małej wagi. Pieniądze są tematem błahym. Pieniądze są tematem bardzo przyziemnym. Dlatego Pan Jezus mówi, nazywa je mamoną. Ale jeżeli nie umiemy dobrze zarządzać tą małą rzeczą, tą małą sprawą, to w jaki sposób dobrze mamy zarządzić sprawą wielką, jaką jest życie wieczne? O co chodzi w tej dzisiejszej przypowieści? Jezus chwali cwaniaka, który kombinował. Dlaczego? Nie za to, że oszukiwał. Niektórzy egzegeci jasno wskazują, że ten rządca nie oszukiwał swojego pana, tylko że praktycznym pewnym rozwiązaniem było to, że jeżeli był pan, który miał jakieś swoje włości i miał zarządcę, to zarządca ze swojej strony mógł narzucić pewną marżę.
I to była jego zapłata za zarządzanie. Czyli jeżeli pan pożyczył komuś osiemdziesiąt beczek oliwy czy osiemdziesiąt korców pszenicy, to zarządca miał prawo zażądać zwrotu stu, a te dwadzieścia różnicy szły do jego własnej kieszeni. To była jego zapłata za pracę. Więc ten człowiek, który w dzisiejszej Ewangelii jest nazwany nieuczciwym zarządcą, on nie odbiera pieniędzy swojemu panu, on nie jest złodziejem, on nie kradnie, tylko prawdopodobnie on rezygnuje ze swojej marży, ze swojego narzutu. On nic nie zarabia. Jego pan nic nie traci, on nic nie zarabia, ale jednocześnie zyskuje szacunek, zyskuje jakiś, jakąś wdzięczność tych, którzy byli winni coś jego panu. I to jest też ciekawe, że zwróćcie uwagę, że za pierwszym razem bardzo jasno mówi, jesteś winien sto, skreśl szybko, pisz pięćdziesiąt. Ale za drugim razem już mu coraz ciężej. Już nie jest w stanie powiedzieć pięćdziesiąt, już mówi osiemdziesiąt. No rzeczywiście też w nim toczy się jakaś wewnętrzna walka. Ale to, co robi, to działa szybko, sprytnie po to, żeby uratować swoją przyszłość. A my, jeśli chodzi o sprawy ziemskie, jesteśmy wręcz mistrzami kombinowania. Jak znaleźć jakąś promocję, gdzie kupić coś taniej, jak obejść system, jak się ustawić, gdzie znaleźć jakąś ulgę. A jeśli chodzi o modlitwę, jeśli chodzi o zbawienie, to nagle się okazuje, że jesteśmy jak dzieci we mgle, zupełnie bezradni. Ciągle się pytamy, a w jaki sposób się modlić, a czy ja to robię dobrze, a czy ja to robię źle, a czy mogę jakoś inaczej, a ja nie umiem się modlić, nie umiem czytać Pisma Świętego, nie umiem się skupić na mszy świętej. I Jezus mówi, uczcie się sprytu od tego rządcy. Zrób tak, żeby Bóg był obecny w twoim codziennym życiu, nawet w portfelu. Być może taka prosta praktyka włożenia do portfela jakiegoś małego obrazka, krzyżyka po to, żeby rzucić okiem właśnie na ten obrazek wtedy, kiedy będzie się otwierało portfel, to jest jakaś praktyka akurat dla nas. Albo to, żeby przy każdej płatności kartą westchnąć krótko, Panie, bądź ze mną. To może być sekunda, ale taka sekunda zmienia dzień. To jest właśnie taki atomowy nawyk, o jakim pisze James Clear. Niewielki, ale zmieniający całe życie. Powiadał mi pewien student, że zrobił sobie taki nawyk, że za każdym razem jak płacił blikiem, mówił w myślach Jezu, ufam Tobie. I raz kasjerka w sklepie patrzy na niego i mówi, pan to zawsze się tak uśmiecha do mnie przy płaceniu. Na co on odpowiada, bo zawsze mi się wtedy przypomina, że Bóg jest hojniejszy od mojego portfela. Ona popatrzyła się dziwnie, ale zapamiętała, a on miał radość w sercu.
Dziś Jezus mówi, nie możecie służyć Bogu i mamonie, ale możesz służyć Bogu przez mamonę. Możesz zrobić tak, że twój portfel będzie ci przypominał o niebie. Dlatego powiem to jeszcze raz. Jeśli naprawdę nie masz czasu się modlić, zajrzyj do portfela, bo wszystko, co tam znajdziesz, i tak pochodzi od Boga. A jeśli On będzie w twoim portfelu, będzie też w twoim życiu. Bardzo serdecznie dziękuję za dzisiejsze spotkanie, za wysłuchanie tego podcastu, za wszystkie znaki waszej obecności, za polubienia, obserwowanie, subskrypcję, udostępnianie tego kanału dalej. Jeżeli tylko uważacie, że te treści są warte, żeby puścić je dalej, to bardzo proszę, udostępnijcie je wśród swoich znajomych. Ja dziękuję już za dzisiaj. Szczęść Boże i do usłyszenia w przyszłym tygodniu.